Ewa Koralewicz, witam Państwa i zapraszam na kolejne 109. wydanie wydarzeń. Co na dzisiaj przygotowaliśmy? Pierwsza rozmowa po objęciu stanowiska z zastępcą burmistrza miasta panią Joanną Rupar. Delegacja łańcuckich samorządowców walczyła o obwodnicę Łańcuta w Ministerstwie Infrastruktury i Rozwoju. Ferie w mieście też mogą być ciekawe. O nowym stanowisku, pierwszych zmianach i decyzjach. Jak widzi przyszłość miasta i co będzie priorytetem w działaniu na rzecz mieszkańców. Tylko u nas pierwsza rozmowa po objęciu stanowiska z zastępcą burmistrza miasta Łańcuta panią Joanną Rupar. Pani Joanna Rupar posiada wykształcenie wyższe prawnicze oraz pedagogiczne. Ukończyła studia podyplomowe w zakresie socjologii zarządzania w sytuacjach kryzysowych. Ma również otwarty przewód doktorski w zakresie prawa karnego na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Od 20 lat pracuje w administracji samorządowej. Przed objęciem stanowiska zastępcy burmistrza była kierownikiem Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego w Łańcucie. Pani burmistrz, ten gabinet zajęła Pani zaledwie tydzień temu. Zdążyła się już Pani oswoić z tym miejscem, z nowym stanowiskiem, z nowymi obowiązkami. Nie ukrywajmy, jest ich sporo.
Oswoiłam się z gabinetem i z obowiązkami, z pracownikami też się pomału poznajemy, więc wszystko jest na dobrej drodze.
Pod koniec grudnia 2014 roku pojawiła się informacja o powołaniu nowego zastępcy burmistrza miasta. Jednak oficjalnie stanowisko pani Joanna objęła dopiero 27 stycznia 2015 roku.
Opóźnienia faktycznie były, miałam objąć stanowisko 2 stycznia, ale różne względy spowodowały, że nie mogłam zrobić tego na początku stycznia. Pewne rzeczy wymagały jeszcze uzgodnień. Mówię tutaj o porozumieniu koalicyjnym, ponieważ jesteśmy w koalicji z panem burmistrzem, czyli PiS i strona pana burmistrza, więc pewne sprawy jeszcze wymagały domówienia. Sprawy się przeciągały też, no, różne osoby miały urlopy, wyjazdy, wyjścia i tak dalej, więc, ale no, nic się nie przez ten okres czasu nie stało, urząd normalnie funkcjonował, więc problemów żadnych nie było. Jak tylko taka możliwość się pojawiła, wszystko było uzgodnione, stanowisko było przygotowane, to ja to stanowisko objęłam.
Zaznaczmy, że sprawy miasta, jak również działalność Urzędu Miasta nie jest pani Joannie Rupar obca, ponieważ przez ostatnie 4 lata pełniła funkcję zastępcy przewodniczącego Rady Miasta Łańcuta.
Kilka pomysłów mam. Z pracownikami po kolei omawiamy to, co jest możliwe do zrobienia, albo jakie są perspektywy. To wszystko będzie uzależnione od środków finansowych oczywiście. I to mówię o środków zewnętrznych, nie mówimy o budżetowych, bo te środki wiadomo, że są coraz mniejsze, ponieważ mamy coraz więcej zadań, coraz mniej pieniędzy, które zadaniami przychodzą. Więc będziemy się starać pozyskiwać jak najwięcej środków zewnętrznych. I tutaj jest duże pole do popisu, ponieważ przed nami jest rewitalizacja miasta, o której tak dużo się mówi, ale jest też również kilka projektów inwestycyjnych związanych z rozbudową obiektów, przebudową obiektów, które chcielibyśmy w przyszłości, żeby, w najbliższej przyszłości oczywiście, żeby one zafunkcjonowały w nowej szacie, chociażby Miejski Dom Kultury, który aż prosi się o o remont. Chcielibyśmy przedstawić nową ofertę inwestycyjną. Więc dzisiaj na ten temat nawet rozmawialiśmy, aby tereny takie dodatkowe wskazać, bo jest ta podstrefa. Ona się cieszy zainteresowaniem dużym, więc mamy nadzieję, że wskazanie nowych terenów w Łańcucie pomogłoby stworzyć dodatkowe miejsca pracy, bo to jest coś, co dla mieszkańców jest najważniejszą sprawą. Do tego dochodzą jeszcze sprawy socjalno-bytowe tak zwane, czyli wskazywanie nowych terenów pod mieszkalnictwo. Tutaj chodzi oczywiście o teren Księżych Górek.
Pani burmistrz podczas rozmowy zwracała szczególną uwagę na pilne i konieczne remonty dróg, które już od dawna czekają na realizację.
Bez wątpienia bardzo ważną sprawą jest wykonanie przebudowy ulicy Kraszewskiego. To nie ulega wątpliwości, ona jest w fatalnym stanie. Ulicy Grunwaldzkiej i kilku podobnych. Oczywiście droga numer 4 krajowa, to są te, które mieszkańców bardzo rażą i wołają o pilne wykonanie. No, Miejski Dom Kultury, tak jak już mówiłam, to jest też obiekt, który ma w tym roku 41. urodziny. A jak przecież wszyscy wiemy, specjalnie się remontów nie doczekał, więc naprawdę prosi się o to, żeby z nim coś zrobić. Jest PTTK, dawny klasztor podominikański, to jest piękny, stary zabytek, najstarszy zabytek Łańcuta i też się nie może doczekać remontu. I takich spraw jest wiele, które wymagają naprawdę pilnego podejścia i szybkiej jakiejś tam drogi inwestycyjnej. Projektów część jest już gotowa, pozwolenie na budowę też jest część wydana, chociażby na Miejski Dom Kultury, na stadion sportowy. One czekają na realizację. Jest koncepcja zabudowy stawu browarnego, który no też powinien przywrócić, dawną świetność mu trzeba było przywrócić, taką jak miał wcześniej, spełniać funkcję rekreacyjną.
A co z Urzędem Miasta i wydziałami, które bezpośrednio podlegają pod nadzór zastępcy burmistrza? Może tutaj pojawią się jakieś zmiany?
Na razie nie planuję żadnych zmian, na razie się przyzwyczajamy wszyscy do siebie, czyli ja do pracowników, pracownicy do mnie, współpracuje się nam bardzo dobrze. Chociaż, mówię, troszeczkę mają inne spojrzenie na pewne sprawy, ale to na bieżąco sobie wszystko wyjaśniamy. Ja lubię spotkania z pracownikami, lubię na bieżąco wiedzieć, co się dzieje.
Od ponad miesiąca temat przebudowy obwodnicy Łańcuta poruszany jest zarówno w mediach lokalnych, jak i wśród mieszkańców. W tym czasie odbywały się spotkania, konsultacje publiczne i konferencje prasowe. Wszystko po to, aby dopiąć swego, czyli przenieść projekt przebudowy obwodnicy z listy rezerwowej na podstawową. Kropką nad i był wyjazd delegacji samorządowców do Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju, aby jeszcze raz przypomnieć o naszej sprawie i zawalczyć o tak potrzebną i wyczekiwaną przebudowę drogi krajowej nr 4. Przypomnijmy, że wszystko zaczęło się od informacji, że przebudowa obwodnicy Łańcuta pojawiła się na liście rezerwowej programu budowy dróg krajowych na lata 2014-2023 Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju. Do końca stycznia mogliśmy dzięki zorganizowanym przez Ministerstwo konsultacjom społecznym przesyłać formularze konsultacyjne. Po raz kolejny mieszkańcy musieli wziąć sprawę w swoje ręce i udowodnili, że w tej słusznej sprawie potrafią się zjednoczyć. W międzyczasie powstało wiele inicjatyw popierających i wspierających temat przebudowy drogi krajowej nr 4.
30 stycznia ostatnie słowo należało do delegacji łańcuckich samorządowców, którzy pojechali do ministerstwa, aby po raz kolejny przekonać, że inwestycja ta jest naszym priorytetem. Jak przebiegały rozmowy i jakich argumentów użyli starosta Adam Krzysztoń, burmistrz Stanisław Gwizdak i przewodniczący Rady Gminy Łańcut Roman Skomra?
Przedstawiliśmy nasze wnioski, nasze postulaty i dlaczego ta droga dla przejeżdżających oraz dla mieszkańców jest tak ważna.
Zostaliście panowie zauważeni?
Tak, zostaliśmy zauważeni, bo dobrze żeśmy się do tego przygotowali. Mieliśmy z sobą duży baner, mieliśmy mniejsze banery, w związku z które żeśmy przekazali panu wicepremierowi Piechocińskiemu, pani minister Ministerstwa Rozwoju i Infrastruktury, pani dyrektor Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad oraz wszystkim dyrektorom z Generalnej Dyrekcji obecnym.
Było to tak zwane wysłuchanie publiczne. Każdy, kto się zapisał, mógł wypowiedzieć się na temat przebudowy swoich odcinków, prawda, dróg. I myśmy też zabrali w tym głos. Głos został nas jak gdyby nagrany i ma być ujęty potem w nowych tych konsultacjach, bo pani minister powiedziała, że przesłucha wszystko i będzie się zastanawiać, czy nie poprzesuwać niektóre inwestycje z listy rezerwowej na listę podstawową.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że jeżeli teraz nie zostanie włączona ta nasza czwórka do przebudowy, to po roku 23 nikłe nadzieje.
Co szczególnie przemawia za pierwszeństwem przesunięcia naszej inwestycji na listę podstawową?
Jest pozwolenie na budowę, że już wyłożono duże sumy pieniędzy, zarówno na projekt, jak i usunięcie domów, które były w kolizji w pasie drogowym.
Czyli byliśmy nieliczną, można powiedzieć, inwestycją, która już ma wydane pozwolenie na budowę, bo wszystkie inne to dopiero są w opracowaniu dokumenty, a u nas już można budować.
Jeżeli rozmowy nie pomogą, mieszkańców nic nie powstrzyma przed wyjściem na ulicę i blokowaniem czwórki, o czym zapewnił w ministerstwie Roman Skomra.
Powiedziałem jednoznacznie, my na razie prosimy, bardzo prosimy o włączenie do przebudowy tej naszej drogi, a jeżeli to nie poskutkuje, jesteśmy gotowi do blokowania czwórki i to nie jest straszenie, ale jest to fakt, który chcemy uczynić. Będziemy to robili do skutku, dotąd aż ktoś podejmie decyzję o przebudowie tej naszej czwórki.
Kiedy więc możemy liczyć na informację zwrotną ze strony ministerstwa?
Sądzę, że przynajmniej z tych rozmów, które żeśmy tutaj przeprowadzali z ministrem Rynasiewiczem, że maj, czerwiec.
Pierwsze liceum ogólnokształcące w Łańcucie zawsze wiodło prym w naukach ścisłych na czele z matematyką. To z jednej strony zasługa zdolnej i pracowitej młodzieży, ale tym razem trochę więcej uwagi poświęcimy wybitnym nauczycielom, dzięki którym od 30 lat organizowane są prestiżowe konkursy matematyczne imienia Jana Marszała. Już po raz 30 najlepsi matematycy ze szkół ponadgimnazjalnych naszego województwa rywalizowali w najstarszym konkursie matematycznym w mieście, honorującym pamięć o profesorze Janie Marszale, jednym z najwybitniejszych absolwentów i zarazem nauczycieli pierwszego liceum ogólnokształcącego w Łańcucie.
Absolwenci liceów ogólnokształcących, przychodząc na egzamin, wówczas były jeszcze egzaminy wstępne, na jakąkolwiek uczelnię techniczną czy uczelnię kształcenia ogólnego w zakresie matematyki czy fizyki, komisja rekrutacyjna, wiedząc, że to po pierwszym liceum imienia Henryka Sienkiewicza w Łańcucie od pana profesora Marszała, zwalniali zupełnie z egzaminu. Wiedzieli, że ta osoba jest przygotowana.
Kilka lat po śmierci profesora Marszała świeżo zatrudniony nauczyciel matematyki dr Eugeniusz Śmietana postanowił utrwalić pamięć o jednym z najwybitniejszych w ówczesnej Polsce wychowawcy i nauczycielu kilkudziesięciu olimpijczyków z matematyki.
Profesor Śmietana, który przyszedł do nas do szkoły w 1984 roku, przyszedł między innymi dlatego, że wiedział i słyszał o profesorze Marszalu. Słyszał jeszcze będąc studentem w Krakowie, czy wcześniej na Śląsku, że jest, czy był taki nauczyciel, który był, bo to było po śmierci pana profesora Marszała, który uczył matematyki, potrafił jej nauczyć właściwie każdego. W początku był to konkurs szkolny, później w obrębie miasta, powiatu, a mniej więcej od roku 2002, pierwszego właściwie, konkurs miał charakter ponadpowiatowy, wojewódzki, w pewnym okresie nawet ogólnopolski, a był to okres, kiedy uczelnie jeszcze przed wejściem rozporządzenia w 2006 roku nowego, uczelnie za udział w tym konkursie i za to, że ktoś został laureatem czy finalistą, dawały pewną pulę indeksów. To też dzięki panu profesorowi Śmietanie.
W tym roku wzorem lat ubiegłych już po raz kolejny chętni mogli zmierzyć się z królową nauk. 30 stycznia w pierwszym LO odbyło się uroczyste zakończenie jubileuszowego 30. konkursu matematycznego imienia profesora Jana Marszała oraz 22. konkursu matematycznego dla gimnazjalistów.
Konkurs cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Ja osobiście bardzo się cieszę, że zostały włączone do tego konkursu dzieci, młodzież z gimnazjów, czyli konkurs rozszerza swoje horyzonty, pokazuje nam tą matematykę jako królową nauk, wzbudza w dzieciach zainteresowanie.
Podczas piątkowej uroczystości nagrodzeni zostali uczniowie poszczególnych klas szkół ponadgimnazjalnych i gimnazjalnych. Najwięcej nagród zebrali matematycy ze szkół powiatu rzeszowskiego, przemyskiego, krośnieńskiego oraz łańcuckiego.
Konkurs jest adresowany dla naprawdę wybitnych, zdolnych uczniów, ale jak również dla tych, którzy chcą się sprawdzić, więc Laureaci prezentują na jeden z najwyższych, myślę, poziomów w Polsce, jeśli chodzi o matematykę. Konkurs ma zasięg tylko ogólnowojewódzki, ale są tutaj uczniowie, którzy biorą udział w olimpiadach ogólnopolskich. Także zadania są naprawdę trudne i ci, którzy je rozwiązują, którzy wygrywają nasz konkurs, są naprawdę najlepsi.
Organizację tegorocznej edycji ze względu na nieobecność profesora Śmietany powierzono pani Aldonie Stolarskiej-Ferenc. Niepełnosprawny wcale nie oznacza gorszy. W dzisiejszym świecie nastawionym na młodość i sukces często nie dostrzegamy osób niepełnosprawnych i ich potrzeb. Chociaż bez przerwy borykają się z trudnościami dnia codziennego, nie brakuje im radości, zaradności i chęci życia. Osoba niepełnosprawna z różnych przyczyn nie może normalnie funkcjonować w społeczeństwie. W zwykłym poruszaniu się mogą mu nie pozwalać bariery natury fizycznej lub upośledzenie umysłowe. Niepełnosprawny wcale nie jest jednak gorszy niż zdrowy człowiek, po prostu musi w nieco inny sposób przystosować się do życia w społeczeństwie.
Zupełnie nie możemy kojarzyć osób niepełnosprawnych z jakimś ograniczeniem. Jest to po prostu człowiek, który potrzebuje opieki, zainteresowania, zwrócenia na niego może większej uwagi. Natomiast myślę, że nie można mówić, że są to osoby na pewno ograniczone. Potrzebują wiele serca. Myślę, że żyją po to właśnie, żebyśmy my, ludzie, którzy są normalni, <laughs> mogli okazać im serce, wrażliwość i uczyli się od nich przede wszystkim wielkiej determinacji, pokory, tego, czego najczęściej ludziom brakuje.
Nasze społeczeństwo zwłaszcza powinno się nauczyć współżyć, czyli mniej współczucia, więcej normalności, otwartości, serca na dłoni, bo to są wspaniali, bezinteresowni ludzie.
Osoby niepełnosprawne mają takie same prawa jak zdrowi, mają prawo do nauki i pracy. Edukacja osób niepełnosprawnych odbywa się jednakże na nieco innych zasadach. Bez wsparcia najbliższych i państwa nie mieliby szans na normalne funkcjonowanie. I jak przedstawia się sytuacja w ośrodkach wspierających i opiekujących się osobami w różnym stopniu niepełnosprawności na terenie naszego powiatu?
Teren powiatu łańcuckiego obfituje. Tu możemy, myślę, się pochwalić tym, że istnieje takie bogate zaplecze instytucjonalnego wsparcia osób niepełnosprawnych. I myślę, że można je podzielić na takie dwie kategorie placówek. Są to placówki wsparcia dziennego i tutaj takie świadczące pomoc dla osób niepełnosprawnych. Między innymi są to środowiskowe domy samopomocy w Łańcucie i w Rakszawie. Są to takie placówki dla osób, które mają zaburzenia psychiczne i nakierowane są na dzienną terapię w tym zakresie przystosowania do uspołeczniania, do pracy, do pracy na rynku chronionym. Istnieją również warsztaty terapii zajęciowej, również nakierowane na osoby niepełnosprawne, bez ograniczeń wiekowych. Jeżeli chodzi o placówki całodobowe, to na pewno trzeba podkreślić funkcjonowanie Domu Pomocy Społecznej. Dość duża oferta, bo aż 4 zakłady opiekuńczo-lecznicze W Handzlówce, w Łańcucie, w Żołyni i w Kosinie. I myślę, że też wartym wspomnienia jest Zakład Aktywności Zawodowej.
Dzieci niepełnosprawne mogą uczyć się na trzy sposoby. Pierwszy z nich to nauka w szkole specjalnej, ale wiele osób odchodzi od tego pomysłu na rzecz nowoczesnych szkół integracyjnych. Poza tym możliwe jest również nauczanie indywidualne. W tym przypadku należy jednak zapewnić mu kontakt z rówieśnikami, np. na placu zabaw czy poprzez uczestniczenie w ciekawych zajęciach dodatkowych.
Jeżeli chodzi o ofertę dla dzieci, to na pewno bardzo dobrym ośrodkiem jest niepubliczny ośrodek rewalidacyjno-wychowawczy w Wysokiej, który umożliwia przede wszystkim dzieciom realizację obowiązku szkolnego, ale również też rehabilitację, uspołecznianie, wszelkie możliwości terapeutyczne, nie tylko dla dzieci, ale też dla rodziców dzieci.
Do jednych z wielu problemów, z którymi muszą się na co dzień borykać, są przeszkody architektoniczne.
W przypadku osób, które są upośledzone ruchowo, no to niestety bardzo duże w naszym kraju bariery architektoniczne, które są niestety znoszone zbyt, zbyt wolno, jak na kraj, który już 10 lat jest w Unii Europejskiej.
Te nowe budynki, które teraz się buduje, rzeczywiście mają takie udogodnienia, że można podjechać, ale stare budynki nie mają takiego dostosowania. I to jest główna bariera, gdzie nie możemy tych dzieci wózkowych brać. Bardzo często na różne wycieczki, przeglądy do muzeów. To jest naprawdę, myślę, że duży problem w naszym kraju jeszcze.
Jeżeli chodzi o indywidualne możliwości wspierania takich osób, to Powiatowe Centrum w ramach realizacji swoich zadań udziela dofinansowań z zakresu środków PFRON w indywidualnych przypadkach likwidacji takich barier. Tutaj możemy mówić na przykład o dofinansowaniach do likwidacji barier w łazienkach, w podjazdach do osób niepełnosprawnych. No i takiego wsparcia udzielamy oczywiście w miarę możliwości finansowych.
Jest jednak kilka dni w roku, kiedy niepełnosprawni mają w naszym mieście swoje święto. Spotykają się, aby rywalizować w konkurencjach sportowych lub jak ostatnio zaprezentować się na scenie Miejskiego Domu Kultury podczas trzeciego przeglądu kolęd i pastorałek. Jak zapewnić dziecku udane i ciekawe ferie zimowe? Najlepszą opcją jest wyjazd na kolonię w góry. Niestety nie wszystkie rodziny mogą sobie na to pozwolić. Kiedy dzieci pozostają w mieście, zachodzimy w głowę, jak zorganizować czas wolny. Propozycji jest wiele, zarówno ze strony instytucji sportowych, kultury, jak również firm prywatnych. Właściciele jednej z łańcuckich kawiarni postawili na oryginalność i zorganizowali nietypowe doświadczalne warsztaty fizykochemiczne.
Przede wszystkim chcieliśmy zorganizować warsztaty, żeby dzieci mogły same coś stworzyć, zrobić doświadczenia własnoręcznie, bo w ten sposób się dużo uczą. Próbują kilka razy, coś im się nie udaje, potem poprawiają to i ta wiedza zostaje.
Warsztaty zorganizowane zostały przez kawiarnię Natalia wspólnie z firmą Nitrogeniusz. Tym samym pokazali, że ferie nie muszą być nudne, a nauka podczas dni wolnych przychodzi z większą łatwością niż w szkole.
Sabina Klecińska, która prowadzi te zajęcia, Jest doktorantką na Politechnice Rzeszowskiej. Znamy się od jakiegoś czasu, współpracujemy razem.
Podczas tygodniowych zajęć przekonywali, dlaczego nauka jest tak fascynująca i ciekawa. Ciekawość to klucz, który otwiera wszystkie drzwi. Aby wzbudzić ciekawość młodych umysłów, trzeba czasami nie lada wysiłku. Na szczęście prowadząca Sabina Kleczyńska, doktorantka z Politechniki Rzeszowskiej, świetnie poradziła sobie z małymi i zafascynowanymi słuchaczami.
Praca z dziećmi o tyle motywuje i pobudza do działania, ponieważ dzieciaki reagują bardzo entuzjastycznie, są ciekawe świata i jeśli widzimy, że możemy zaszczepić takie chęć ciekawości świata i nauki, to się nas to cieszy bardzo.
Jak podkreśliła, jej celem jest udowadniać, że choć świat skrywa wiele tajemnic, to do części z nich można dotrzeć dzięki poszerzaniu wiedzy na temat otaczających nas zewsząd zjawisk. Ciekawe eksperymenty przyrodnicze, kolorowe eksperymenty chemiczne i fizyczne. Dzięki nim nauka staje się znacznie prostsza i dużo bardziej fascynująca.
Te zajęcia, ja nie wiem, czy to będzie później rzutować na wyniki w nauce, ale na pewno na chęć odkrywania. Nasze zajęcia mają nie tyle tłoczyć im wiedzę, co pobudzić zainteresowanie, chęć poznawania, samego doświadczania, czyli samemu wyciągania wniosków, myślenia kreatywnego. Więc mam nadzieję, że po takich zajęciach na pewno jak zobaczą kolorową chemię czy ciekawą fizykę i okazuje się, że matematyka może być nie tyle prosta i co logiczna i bardzo łatwa do przyswojenia, więc mam nadzieję, że to pomoże im później w dalszym ciągu nauki.
Ogromne zainteresowanie nauką było widoczne od razu. Dzieciaki świetnie się bawiły, a przy okazji poszerzyły swoją wiedzę w bardzo przystępny sposób.
Najbardziej to, że robimy różne smakołyki, na przykład wczoraj robiliśmy żelki.
A dzisiejsze zajęcia, powiedz, zainteresowałeś się chemią?
Tak, były fajne takie ogniste fajerwerki i takie rzeczy.
Te zajęcia mi się bardzo, bardzo podobają. Chemią interesuję się dopiero teraz.
Zajęcia są bardzo fajne, bo robimy ciekawe doświadczenia i bardzo lubię tu przychodzić.
Powiedz, czy poprzez takie doświadczenia jak dzisiaj, poprzez takie warsztaty zainteresujesz się na przykład chemią, fizyką czy takimi ścisłymi naukami?
Tak.
Skąd pomysł na zajęcia chemiczno-fizyczne w cukierni?
Wzięło się to stąd, że miałem okazję współorganizować wspólnie z Fundacją Orange i Zakładem Cukierniczym swojego taty takie warsztaty cukiernicze i wielkanocne dla dzieci. Widziałem, że to się sprawdza, że dzieci są zadowolone, że mogą właśnie upiec coś własnoręcznie.
Każdy z uczestników był świadkiem niesamowitych doświadczeń wykonywanych samodzielnie lub pod nadzorem naukowca z Politechniki Rzeszowskiej. Na koniec dzieci otrzymały certyfikat Nitrogeniusza.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie. Do zobaczenia.